Tysięcy ante tysiąc, czyli w puli przed flopem znajduje się już dwadzieścia dwa tysiące. To jest solidna porcja żetonów. Nawet dla kogoś, kto dysponuje jednym z większych stacków, tak jak Grabson. Dzięki zabraniu tych żetonów jest on drugim graczem, który przekroczył granicę trzystu tysięcy. Teraz chęć zgarnięcia wspomnianych dwudziestu dwóch tysięcy wyraża Miras, grając dwadzieścia jeden tysięcy z wczesnej pozycji. Może to świadczyć o sporej sile jego ręki. Zobaczymy, czy któryś z przeciwników będzie chciał się o tym przekonać na własnej skórze. Żelik zerknął w karty. W tej chwili przygląda się swojemu przeciwnikowi. Prosi go o przeliczenie żetonów. Miras liczyć nie musi, doskonale wie, jakim stackiem dysponuje. Żelik pasuje. Amazonit również pasuje, Marcin szybko także, chip leader Mateusz. I w tej chwili w grze pozostają blindy. Będący na małym blindzie Marcin Szczepański decyduje się dołączyć do gry. Poligraf wyrzuca swoją rękę i we dwóch w tej chwili zostają w grze. W flopie dziesięć siedem siedem Marcin zaczekał, a na zagranie all-in zdecydował się agresor przed flopem, czyli Miras. siedemdziesiąt osiem tysięcy wynosi zagranie Mirasa. Mamy call, także pierwszy sprawdzony all-in na stole finałowym, as dziesięć. Para szóstek u Mirasa, także ma dwa auty Miras. U, dziesiątka, już autów nie ma. Dwójka. I żegnamy pierwszego gracza na stole finałowym. Dziesiąte miejsce na Unibet Series of Poker Warszawa zajmuje Miras.
No cóż, z short stackiem byłem i złapałem jakąś niską parkę. Może powinienem wejść od razu all-in za sto tysięcy. Podbiłem do dwudziestu jeden. Dostałem call. Flop wydawał mi się dosyć taki bezpieczny, siedem, siedem, dziesięć. Po czeku przeciwnika zagrałem all-in. Niestety miał dziesiątkę, złapał jeszcze jedną.
Pozostało nam już tylko dziewięciu zawodników w grze, a Marcin Szczepański dzięki temu rozdaniu również zbliżył się albo już nieznacznie przekroczył granicę trzystu tysięcy. Że w tej chwili mamy trzech graczy na czele, to Mateusz Żbikowski, Marcin Szczepański i Grabson. To jest ta trójka, która w tej chwili prowadzi. Tym razem do ataku postanowił przystąpić chip leader Mateusz. Zagranie za dwadzieścia dwa tysiące.
dwadzieścia cztery.
A, dwadzieścia cztery. Na
I kontra od Poligrafa w tej chwili, all-in.
Mateusz się tylko dopytał dokładnie, ile to jest. Powiedział, muszę ci dać. To może też świadczyć, że nie, nie ma być może zbyt silnej ręki. Poligraf cały zadowolony, uśmiechnięty. Zobaczymy, czy tak będzie również po flopie.
As dziewięć pik. A as dziesięć ma Mateusz. Zobaczmy flopa. Jest dziewiątka. Kolejny król. I czwórka, druga e, na bordzie, ale dziewiątka daje zwycięstwo w tej chwili Poligrafowi, mimo słabszej ręki przed flopem.
Czwórka. Że Poligraf na poważnie wraca do gry. Na małym blindzie Maciek, na batonie Grabson. Na razie dwóch zawodników na wczesnych pozycjach, trzech już czterech spasowało karty. No. Poligraf jednak się powstrzymał.
Podobnie wszyscy gracze spasowali i teraz z batona zagrywa za dwadzieścia dwa tysiące Grabson na blindy Maćka i Żelika. Maciek rozpoczął proces myślowy, może to chwilę zająć. Może ja w tym czasie opowiem Państwu historię pokera na świecie. Więc w starożytności, proszę Państwa, e, grano na kamyczki. A, Maciek już zakończył proces myślowy. E, Żelik e, swój proces przeprowadził o wiele szybciej.
Kolejne rozdanie na stole finałowym przed nami. Dziewięciu graczy w grze, przypominamy. Na blindach teraz Amazonit i Marcin Ruzik. Jak na razie wszyscy pasują swoje karty.
Zamiaru takiego nie ma prezes, który wsuwa wszystkie swoje żetony, gra all in. All in za niespełna sto tysięcy. Przypominam, że blindy w tej chwili to pięć tysięcy, dziesięć tysięcy, ante tysiąc. W puli mamy więc dwadzieścia cztery tysiące już przed flopem. Call oznajmia chyba Grabson, że będziemy mieli kolejne starcie. Walkę jednego z graczy o przetrwanie. Tym razem o przetrwanie walczyć będzie prezes. Grabson ma zdecydowanie więcej od niego żetonów. Zobaczymy jeszcze, co zrobią blindy. Amazonit wycofał się. To samo zrobił Marcin. Showdown. Walet dziesięć u prezesa. Dwa króle u Grabsona. osiem, siedem, sześć, dziewiątka.
O, ale dzie- dziewiątka da Natsa prezesowi. Nie ma.
Nie ma dziewiątki. Głośna owacja kibiców Grabsona. Brawa dla prezesa, który kończy udział w U S O P Warszawa na dziewiątym miejscu.